Siemanko, witam was już w trzecim odcinku kariery Realem Madryt. W dzisiejszym odcinku czeka nas naprawdę ciekawy sprawdzian, ponieważ gramy przeciwko FC Barcelonie i to już za 6 dni. Zobaczmy, trzeba jakiś składzik ułożyć, żeby jeszcze im się trochę ocena ogólna podniosła. No mi się wydaje, że jednak Toni Kroos musi zagrać w pierwszym zespole. Jeżeli chodzi o obronę, to za Militao wejdzie Fernandez, no i za Toniego Kroosa Odegaard. Albo nie, jednak nie, jednak Toni Kroos zostaje. Odegaard z ławeczki będzie wchodził w razie czego. No i takim zespołem myślę, że wyjdziemy na FC Barcelonę. A więc ciśniemy, ciśniemy treningi. Oby trochę zespół podniósł się, jeżeli chodzi o te takie boosty do overalla. No bo trzeba na tą Barcelonę mocno wyjść zmotywowanym. No i to jest chyba mecz, w którym wejdę w dzisiejszym odcinku po prostu w tej 60. minucie. Okej, Camavinga jest gotowy do ewentualnej zmiany pozycji na SPD. Jak mi mówiliście na live, ja nie wiedziałem wcześniej tego, że trzeba takie coś zaakceptować. A więc ja akceptuję i mamy go. Także damy go jako przecinaka. No, wydaje mi się, że to będzie najfajniejsza opcja dla niego. A my ciśniemy dalej z treningami. No już naprawdę niewiele czasu. Już Barcelona jest na wyciągnięcie ręki tak naprawdę. No i jest. Mamy też ofertę transferu za Marcelo, ale ja go nie chcę sprzedawać. To jest taka legenda, że ja go nie chcę sprzedawać. Ewentualnie do Juventusu, żeby sobie pograł jeszcze trochę z Ronaldo. Załóżmy, że to będzie no, jedyna opcja, że kiedy go sprzedam. Zdecydowałem się, że każdy odcinek kariery to będzie około miesiąca, żeby te odcinki były nieco krótsze i no, były częściej po prostu, nie? I żeby krócej się je nagrywało, bo teraz, nie ukrywam, jest mega, mega gorąco. A my przechodzimy do konferencji przed meczem. Chłopacy zagrali swoje, pięknie, pewnie, że tak. Celem ekipa urodzonych zwycięzców, także nie ma tutaj miejsca na słabości i stać nas na jeszcze więcej. To nie koniec dobrych występów Realu. Jest ten mecz, El Clasico. Wszyscy fani piłki nożnej właśnie zebrali się przed telewizorami. Trybuny pełne na Santiago Bernabeu. Zobaczmy, symuluj mecz, okej. Wchodźmy do tego. Tutaj Lukaku widziałem, że trochę zmęczony, więc jest duża szansa, że zejdzie. Jaki jest skład Barcelony? Ter Stegen, Roberto, Romagnoli, Piqué, Alba, Sergio Busquets, Coutinho, Sergej Milinkovic-Savic chyba, Messi, Kun Aguero i Griezmann, czyli jeden nowy transfer jest w pierwszym zespole. No i lecimy. Carvajal, Lukita, Casemiro. Najlepsza pomoc na świecie.
No i zobaczmy. To jest czwórką, jest Theo Hernandez, czyli Theo Hernandez przejął numer po Sergio Ramosie. I pierwsza akcja, co? Spalony chyba był spalony. Pięknie, no Casemiro, no klasa, klasa chłopie. No i zobaczmy, co tutaj za zespół, jak zespół sobie poradzi. Griezmann, pięknie, Nacho. Casemiro, Kroos, niestety, niestety, to nie taki zawodnik. Ale czemu ten Theo Hernandez tak uciekł z obrony? No Messi tutaj wchodzi w pole karne, wchodzi, znaczy w naszych zawodników. Ładnie, prawie Theo Hernandez. O, ale jednak mamy. Brawo Theo. Zobaczmy na ocenę, jak się ludzie spisują w naszym zespole. Kto tutaj ma najlepszą ocenę? Na ten moment Nacho. 6-8 już nawet. Naprawdę nieźle. Ale Barcelona jest przy naszej bramce, to jest naprawdę niebezpieczne. Ale ładnie, ładnie wyprowadził Nacho Albę. No i zobaczmy dalej. Griezmann, nie! Dobrze, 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 Lunin. Idziemy z kontrą. Marco Asensio, Marco Asensio! Co on zrobi, co on zrobi? Czy będzie coś ciekawego? Uwaga. Modric, Lukaku, aj, Casemiro, Modric, Modric, gol, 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 gol! Mamy, mamy to, mamy to, pięknie! Lukita! Lecimy dalej, lecimy dalej. Mamy 1-0 przeciwko FC Barcelonie. El Clasico jest na razie nasze, El Clasico jest na razie nasze, proszę państwa. Barcelona się zdenerwowała, od razu przystępuje do ataku, ale Nacho potrafi naprawdę dobrze to robić. Lukita, znowu Lukita się podłącza jak nie wiem. Lecimy. Kun Aguero, Kun Aguero. Okej. Messi, Messi sam. Alba nie! Jest! Pięknie! Sergej Milinković-Savić nie trafił tego. Pięknie Krosik. Theo Hernandez, nie schrzani tego chłopie. Dobra, Kroos nie schrzani tego. Pięknie Theo, wypuść, wypuść. A i Krosik schrzanił jednak. I Griezmann nie! Mamy 1-1, 405 minuta. Niestety, wyrównanie. Wznawiamy meczyk, na razie bez zmian. Zobaczmy, jak ocenki wyglądają. Tutaj ewentualnie do zmiany. No Rodrigo znowu najgorzej. No i prawdopodobnie Lucas Vazquez wejdzie za niego. Modric mecz klasa. Carvajal też tak średnio. Nacho, pięknie. Luka Modric, Casemiro i Lukaku. Lukaku ciągle przy piłce. No ładnie się broni Barcelona, nie ma tutaj dwóch zdań, nie? I uwaga, Modric! Modric, druga brameczka! Co chłop robi w tym meczu? Co chłop robi w tym meczu? Naprawdę man of the match chyba. Dobra, wchodzę. Wchodzę na boisko, trzeba tutaj dopomóc troszeczkę. 2-1, 60 minuta, tak jak się umówiliśmy. Czyli mogę od 60 minuty w jednym meczu na odcinek wejść. No i Casemiro. Romelu.
Asensio, piękne wypuszczenie. Tutaj widzimy, że Marquinhos z transferem potwierdzonym. No i niestety Asensio przegrywa pojedynek. No i Marco. Pięknie, dobra, zmiany, zmiany, szybkie zmiany jakieś robimy. No Lukaku by przydało się zmienić, ale myślę, że to jest zbyt dobry gościu. Camavinga za Krosa. Okej. Albo nie, zrobimy jeszcze inaczej. Tak, i tutaj wejdzie jeszcze Odegaard. Tylko Odegaarda damy troszeczkę wyżej, jako takiego SPO właśnie. No i za Lukaku Luka Jović niestety, bo Lukaku już trochę nie ma sił, a nie możemy sobie pozwolić. Czyli trzy zmiany Realu Madryt naraz. Nie dał sobie w kaszę dmuchać, mimo że faul to jednak bardzo dobra decyzja. Messi, piękne podanie w pole karne i nie ma gola, ale to podanie postraszyło naszą obronę. Dobrze, Lukita, Lukita, Carvajal. Carvajal już się podłącza. Piękne podanie Carvajala. Rodrigo, Luka Jović, jest! 3-1, proszę państwa. Luka Jović! Piękna sprawa, piękna sprawa, mamy to. 3-1 z FC Barceloną. Klasyk jest dla nas na razie. I Rodrigo, małe przełamanie, piękna główka Luki Jovicia. Bardzo dobra zmiana. Okej, tutaj już się niebezpieczna akcja tworzy. Carvajal goni Milinkowicza Savicia. Niestety Milinkowicz przeszedł. Carvajal, karny, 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 o nie! I żółta kartka, uff. I rozpoczynają się problemy Realu Madryt. Czy Lunin będzie bohaterem? Lunin, tak jest! Obronił karnego Messiego! Tak jest! Pięknie Lunin! Okej, Luka Jović i wypuszczenie Marco Asensio. Pięknie, pięknie, pięknie i... Martin i... Nie ma gola, niestety słabe wykończenie Martina. Brawo Real Madryt, brawo, jesteście wielcy. To jest ta bramka Luki Jovicia na koniec. Ajajaj, pięknie się złożył. Zobaczmy, Luka Modric dorzuca piłkę. Jović! Ajajaj, ale mamy to, wygrywamy pierwsze spotkanie El Clasico. Messi załamany po tym meczu, ale co tu się dziwić, co tu się dziwić? Real Madryt jest wielki. Oskar Stachowski doprowadził Real Madryt do pierwszej wygranej w El Clasico. Frenkie de Jong rozmawia z Luką Joviciem. Może o ewentualnym transferze Holendra. Pięknie, piękna sprawa. Real Madryt, jesteście wielcy po prostu. Tutaj przechodzimy już do ostatniego dnia okna transferowego. Ostatnia godzina tak naprawdę nam została. No i czy jakieś transfery są potrzebne? Ciągle ten prawy obrońca mi chodzi po głowie, bo... Aj, ten Lucas Vazquez taki niemrawy, szczerze mówiąc. Bo niby na prawe skrzydło może wejść, ale Rodrigo pokazał klasę po prostu.
No i trochę się zaczynają schody, jeszcze jest Odriozola tak naprawdę, więc w sumie kurczę nie potrzeba nam prawego obrońcy, jednak nie potrzeba nam prawego obrońcy. W komentarzach pisaliście o Serge'u Gnabrym, który, nie ukrywam, jest dla mnie ciekawą opcją i uważam, że nawet by pasował do Realu Madryt. 25 lat, prawy pomocnik Serge Gnabry, wysoka, kurczę, duża wartość. Strasznie drogi gracz, więc nie jestem przekonany, a nasza kasa się powoli skurczyła tak naprawdę, no skurczyły nam się pieniądze. No nie, no nie stać nas na niego niestety. Ale ściągnę kogoś innego, kogoś, kto zabłysł na tych mistrzostwach jednym tylko meczem. Ściągniemy sobie Kacpra Kozłowskiego z nadzieją na to, że się fajnie chłopak rozwinie. A więc przejdźmy do transferu. Kacper Kozłowski do Realu Madryt. Prawdopodobnie oddam go na wypożyczenie na jeden sezon. Aczkolwiek Kacper Kozłowski to jest zawodnik, nie? To jest zawodnik. Dajmy im, nie wiem, 2 miliony. Myślę, że za tyle już pójdzie. Tak myślałem, że Kacper Kozłowski za 2 miliony do Realu Madryt. Zobaczmy na pensję, jaką będzie chciał. Pewnie nie będzie to duża pensja, bo stawiam, że zarabia minimalną pensję fifową, czyli około 500 dolarów. Także wystarczy dać mu, nie wiem, z 3000 dolców i będzie git. Kacper Kozłowski, gwiazda naszej reprezentacji, najmłodsza gwiazda. Ile on chce? 2000, dobra, jestem w stanie tyle dać. Witamy Cię, Kacper Kozłowski. Bardzo dobry transfer, perspektywistyczny, ale niestety ja go chcę oddać na wypożyczenie na ten sezon, bo trochę mamy obsadzoną tą pomoc, ale w przyszłym sezonie wydaje mi się, że już Kacper Kozłowski może liczyć na miano zmiennika. Tak jest. Dajmy go na wypożyczenie. Zobaczmy jeszcze juniorów. Zobaczmy jeszcze juniorów. Szkółka juniorów. Czy jest ktoś... Aha, to są tacy. Ja bym chciał zobaczyć tych, to tam skautowie. To? O, jest. Pokaż raport. Dobra, szukamy powyżej... O, mamy, proszę bardzo, powyżej miliona. No tutaj podziękujemy. Dziękujemy. Dziękujemy i dziękujemy. Ale jeden naprawdę, naprawdę dobry. Pokaż raport zwiadowczy kolejny. Podziękujemy. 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 Podziękujemy i podziękujemy i ostatni, ok. Spoko, podpisujemy. Zatrudnimy jeszcze jednego skauta. O, jest 5 na 5 z Grecji, ale Greka wyślemy do Anglii. A my przejdźmy do ostatniego dnia okna transferowego. Dobra, Mariano, dostaliśmy ofertę za Mariano za 10 milionów, jak najbardziej. Ja go nie chcę trzymać w tym zespole, on nie będzie grał, on o tym wie, ja o tym wiem, także ja mu daję wolną rękę, za dowolne pieniądze niech sobie odejdzie, serio. Jeszcze zobaczę, czy na pewno mam wszystko tak, jakbym chciał, czyli... Dobra, napastnika mamy na zmianę w razie czego. Skrzydłowego, mamy prawego skrzydłowego, lewego skrzydłowego nie mamy za to.
Okej, nie mamy lewego skrzydłowego. Ale jakiś lewoskrzydłowy, który mógłby się nadać do tego zespołu, na razie nie mam pomysłu. No pomoc jest ładnie obsadzona, obrona również, prawa obrona też, lewa obrona tak samo. Bramkarza nie mamy na zmianę i to może być problem, ale liczę, że będzie wszystko dobrze. Jakiś lewy skrzydłowy, który mógłby być fajnym zmiennikiem i w miarę młody. Dobra, ściągniemy sobie na niego do zespołu, 11 milionów wartości, legenda, ale nam chodzi tylko o zmiennika, także myślę, że taki 33-letni Nani idealnie na jeden sezon na zmiennika się nada. No bo nie oszukujmy się, jakby Marco Asensio wypadł, to taki zawodnik byłby naprawdę fajną opcją. 33 lata masz, dam 8 milionów, jeszcze kontrakt ci się kończy za 11 miesięcy. Są 11. 10 milionów jesteśmy dogadani. Dobra, niech będzie. Ja chcę go, po prostu potrzebuję zmiennika jeszcze na jeden sezon. Nani to jest naprawdę fajna opcja, uważam. Bardzo doświadczony zawodnik, legenda piłki nożnej. Potrafił czarować na boisku, także ja uważam, że rotacyjne występy, czy on się na to zgodzi? Ważny. A niech będzie ważny. Ja go mówię, tak jak mówię, ja go chcę. Przepraszam, tak ciągnę nosem, ale kurczę, mam taki katar. Jestem strasznym alergikiem, a jest lato prawie i strasznie pyli na razie. Mamy na niego na 2 lata, także sprzedamy go za rok. Ile on chce? 40 tysięcy, dużo. 30, dobra, dajmy mu tyle, ale bez premii. Czy się zgodzi? Oby, kurczę. On chce dalej dużo. 4, dobra, niech będzie. Jeden, tak jak mówię, jeden sezon, jeden tylko sezon, trochę przepłacony uważam, ale jest jednosezonowiec dobry. No przyda się ktoś taki, nie ukrywajmy, przyda się ktoś taki na zmianę, jakby, nie daj Boże, wypadł właśnie ten Asensio. Jeszcze oczekuję na Kozłowskiego. Marcelo znowu, ja nie chcę. Marcelo do Barcelony, nie ma szans. Ludzie, kapitan, nie ma takiej opcji nawet. Jeszcze lukniemy zaraz na transfery, jakich dokonali nasi rywale. No ale to już chyba by było na tyle w naszych transferach. No i zobaczmy, została godzina do końca. Jakie transfery dokonali? Jeszcze tak osa wejdę. Żeby może do miniaturki mieć. O, mamy losowanie także do Ligi Champions League. Zobaczmy, z kim jesteśmy w Champions League. I uwaga, kto jest naszym rywalem? Mamy tak, Inter Mediolan, Borussię Mönchengladbach i Szachtar Donetsk. Także całkiem chyba łatwa grupa. Może, Jezu, jakby się udało coś... O Jezu, i zapomniałem, Boże, zapomniałem <laughs> zobaczyć, kto przyszedł, sorry. Dobra, a więc w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. ELCLASICO i ostatni dzień transferowy mamy za sobą. Do następnego razu. Siema!